Dzień dobry widzowie, z tej strony Antek Babica, oczywiście wasz kochany. Ym, y, wczoraj nagrałem właśnie taki fajny odcinek, y, gdzie mówiłem po angielsku. Teraz aktualnie mówię po polsku. Więc y, jak coś, wpadajcie na kanał Kubek Dwuszny, bo Kubek Dwuszny jest fajny. Y, macie, gdy sobie zrobicie tam na dół, przesunacie o tak palcem, to tam y, będzie taki y, małpa Kubek Dwuszny, no to wbijcie sobie w niego i będzie fajne, będą filmy, trochę straszne, no ale miejmy to już z głowy. Y, więc jak y, y, zostawcie suba i lajka oczywiście, dobijamy do milionu. Subskraj, subskrybuj, to dostaniesz milion dolarów ode mnie. Uuu, ale muszę już U S A. Subscribe to million dollars. Czyli subskrybuj, dostaniesz milion dolarów. Al, albo może złoty? Nie wiadomo. No ale cóż. A tutaj mam kabel. Proszę pokazać moją twarz. Dokładniej. Um, bo jak wiesz, że um, ja mam grubą twarz. Zauważyliście? Nie, nie mam tego samo. E, zauważyliście, że miałem grubą twarz. O, to jest moja, moja twarz. O, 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 o. W tym lusterku jest moja twarz. Zrobimy sobie teścik taki. Teścik taki e, oczu. Okej, oczu. Więc sobie e, dam dwa. O, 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 o. Nie uciekajcie mi. <laughs> Dobra. E, oczywiście w prawdziwym życiu mówię innym głosem. Nie tym, tylko innym. Innym głosem. Tylko tak jest, ciągle jak, tak jakby aparatach czy coś, ale chyba napiszcie w komentarzu, że zacznij. No więc zaczynamy. Tutaj muszę być. Ile pokazuję palców?
Pisz w komentarzach. Ile pokazuje palców? Pisz w komentarzach też. Ile pokazuje palców? To wiadomo. Ile pokazuje palców? To wiadomo. Teraz trochę zrobię bliżej. Hop, o jeden krok. Ile pokazuje palców? Matko jedyna. Miotła spadła. O, masz ci los. Chryste. Ym, no to zamiatamy? Wy widzowie możecie być na tym osiedlu co ja, bo jestem blisko was może. Bo jestem, chodzę jeszcze do szkoły, więc nie powiem do której klasy. Musicie zgadnąć. W komentarzach napiszcie. A na jakiej ulicy? To nie wiadomo już. W jakim mieście. No dobra, podpowiem wam. Napiszcie w komentarzach. Nie mogę wam podpowiedzieć. Ale może ten kubek dwuszny, twórca kubka dwusznego to jest mój kolega. No bo to jest mój kolega. E, jak coś, to, e, to w opisie macie napisane, że e, w opisie oczywiście macie napisane, że e, no będziecie mieli napisane, że tam kubek Dwuszny to mój kolega, po, podpowiem wam jak się nazywa, e, więc więc miejmy to już z głowy. Tak więc muszę wam coś pokazać. Taśma czarno-biała. Czego innego nie mogliście się spodziewać. Taśma czarno-biała. Albo, albo pad, który się ładuje. Nie mogę wam go pokazać, bo nie mam, bo jest za krótki kabelek. Kabel. Telefon. Telefon, który nie działa. Telefon L G chyba. Tak? L G? Tak, L G. Możecie, bo nie wiem, tam chyba będziecie mieli ze strony innej, lustrzanej trochę napisy, no ale... O, tak jak to, tak jak to, tak jak to Overworld. Pewnie, to pewnie macie inaczej jakoś tak ustawione. Pewnie, nie wiem, może macie komputer na Na takich ustawieniach. Co mnie w ogóle zakochałem się w tej miotle. Ona jest zepsuta. Zepsuta miotła. Zepsuta, widzicie, zardzewiała. I ona w ogóle nie sprząta. O, to już szósta minuta. Ja to widzę, ale wy możecie... Nie, wy też widzicie, że to szósta minuta. Ym, tak więc. Yy. O, patrzcie chyba... Nie, tak się nie naładował. Spójrz. Zegarek! Z którego da się dzwonić, da się pisać, wszystko da się z niego robić. sto procent już ma. Dużo. A mogę wam pokazać yy, dyplom ze szkoły, tylko nie będę pokazywał, jaka klasa gdzie tam, że w jakim mieście. Jak widzicie, to jest to, tylko yy, to jest pasowanie na łódź. Dobra. Be- mogę wam pokazać tylko moją właścicielkę. Może też do niej chodzicie. I pokażę wam datę. I to było. Ha, ha, to muszę To jest moja dyrektorka. To jest mój dyplom, możecie sobie go obejrzeć. Jesus. Proszę. Ech, przeczytam wam. Antoni Babica, który a zostaje przyjmiony do grona uczniów naszej szkoły. Życzę, życzymy, aby szkoła stała się dla Ciebie miejscem, w którym z radością zdobywać będziesz wiedzę. Wychowawca Małgorzata Domagała. Data drugiego września dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dyrektor szkoły Ania, Anna Szyfter. A to jest jej autograf.
Więc yy, no co mam innego robić? Do widzenia, widzowie. I napiszcie w komentarzu: Antek, przejdź szybciej do drugiej klasy. Dobra, to nara. Nara. Halo, czemu mi się nie chce wyłączyć?